Witam Was, kochani. Jak mówi przysłowie, na świętego Marcina najlepsza gęsina. Będziemy przyrządzać gęsinkę konfitowaną, taką w tłuszczu, ale zaczynamy od rozbiórki gąski i od marynowania, czyli będziemy ją trzymać w solance dwadzieścia cztery godziny i po dwudziestu czterech godzinach będziemy obrabiać ją termicznie. Także od czego zaczynamy? Wycinamy sobie udka, czyli zgodnie, zgodnie z budową naszej gąski nacinamy sobie tutaj te miejsca. O, widzicie, tak, tak przebiega nam tutaj mięsień. Żeby go nie uszkodzić, żeby ten mięsień był ładnie wycięty, musimy sobie kontrolować, w którym miejscu mamy robić nacięcia. Tak, wycinamy sobie nasze udko. Przełamujemy. O, tu nam już wyskoczyła kostka. I piękne udeczko już wycięte. Odkładamy sobie go na bok. To samo z drugą. Teraz wszystkie części te tłuste, czyli ta gruba skóra z tym tłuszczem, to ją sobie wycinamy. I co będziemy robić z tego? Będziemy robić smalec. Wytopimy sobie te skórki. Z nich zrobią się takie fajne skwareczki. I ten smalec posłuży nam do konfitowania. Już Wam pokażę, jak to fajnie wychodzi. Tu macie taką skórę. Ona pójdzie do pokrojenia na drobniejsze części i będziemy sobie ją wytapiać. Tutaj też mamy taki element. I tak, z takiej gąski zostają nam jeszcze podroby, czyli żołądek, serce, wątróbka. I to sobie zostawiamy razem z tym kadłubem, który wykroimy, który nam pozostanie. To to sobie zostawiamy na rosół. Zrobimy z tego pyszny rosołek. Można do tego zrobić kluseczki wątrobiane albo takie kluseczki grysikowe z pietruszką. Bardzo fajnie do tego pasują. Dobra, teraz wykrajamy skrzydło. Skrzydełko sobie zostawiamy też do rosołu. Z tego będziemy sobie robić pyszny rosołek. A co bym Wam proponował do tej gąski pieczonej, konfitowanej? Proponowałbym Wam kopytka. Kopytka szpinakowe i czerwoną kapustę z jabłuszkiem.
Doszliśmy teraz do momentu, gdzie będziemy wycinać pierś. Mamy tutaj takie, takie miejsce, gdzie jest ta kość tutaj piersiowa i musimy sobie nóż prowadzić fajnie po tej kości. Tyk. Będziemy czuć taki lekki opór na nożu i tu właśnie jest cały, cała tajemnica w oprawianiu gąski, żeby nam ten, ja Wam to staram się pokazać, o, żeby tam ten nóż szedł nam po tej kości i po żebrach. I wtedy będziemy mieli pięknie wyciętą pierś. Ona nam będzie sama praktycznie odchodziła pięknie od, od tego kadłuba. Zobaczcie, jak ta pierś wygląda, ale to nie jest pierś, którą mamy gotową do, do, do pieczenia. Będziemy ją sobie tutaj kształtować, troszeczkę powycinamy nam tego tłuszczu jeszcze. Zobaczcie, tutaj nie ma praktycznie w ogóle mięsa. Druga pierś. I teraz sobie, co nam pozostaje z tego kadłuba? Tu jeszcze jest to miejsce, gdzie jest dużo tłuszczu. A kuferek. Kuferek odcinamy i zostawiamy dla kota. Teraz sobie to podzielimy. Tak, przełamujemy. Ponacinać, poskręcać i mamy piękną porcję, piękną porcję rosołową na rosołek. Troszeczkę mięska tu zawsze zostanie i to mamy do odłożenia na bok. Ale teraz tak, co robimy z tą naszą piersią? Okrajamy sobie ją z tego tłuszczu i tutaj jest taka właśnie błonka, taka przekrwiona. Odkładamy. To dostaje nasz kiciuś w nagrodę za złapanie myszy ostatnio. Dobra. Nacinać później będziemy, ale, ale nie teraz. O, takie coś się mu też dostanie, taki ładny kawałek mięska. Przygotujemy następną pierś. Dobra, i pięknie. Zobaczcie, tak wygląda. I teraz co? Dwie piersi i mamy dwie nóżki. Te nóżki też pozbawiamy tych elementów z takim, powiedzmy, odstającym tłuszczykiem. To wszystko pójdzie do pokrojenia i, i zrobimy z tego zarąbiasty smalczyk, w którym będziemy konfitować nasze elementy gąski. O, poleciało.
Tu mam przygotowaną solankę, zalewę do peklowania naszego mięska. Mamy tutaj trzy litry wody, tak żeby to wszystko było przykryte. To mięsko musi być szczelnie przykryte tą, tą, tą naszą zalewą. Mamy tutaj trzy litry wody. Na każdy litr ja daję dwie łyżki stołowe soli. Nie daję soli peklującej. Normalna sól, taka niejodowana oczywiście, taka do przetworów, na przykład kłodawska. Ja tej soli już zawsze używam. Daję tutaj liście laurowe, ziele angielskie, daję gałązkę tymianku i dwie papryczki chili. I oczywiście czosnek. Ile kto lubi czosnku? Ja lubię dużo, także cała główka czosnku poszła do tej zalewy. I w tą zalewę sobie wkładamy nasze mięsko. Proszę. I moi drodzy, coś takiego odstawiamy na dwadzieścia cztery godziny do chłodnego miejsca. Niech sobie to tam te procesy zachodzą. Mięso będziemy mieli wtedy już przygotowane do obróbki termicznej. Ono będzie lepsze, ono będzie kruche, ono będzie lepiej się nam obrabiać termicznie. Także to sobie odstawiamy do chłodnego miejsca. Teraz tak, ten tłuszczyk kroimy na takie drobne kawałeczki i damy do rondelka i będziemy go pomalutku wytapiać. Zrobimy sobie z niego smalec i w tym smalcu gorącym będziemy sobie konfitować nasze, na, nasze gąski, naszą gąskę. Pomalutku sobie wytapiajcie ten tłuszcz, żeby on się Wam nie przypalił, żeby te, żeby te kawałki, z tych kawałków zrobiły się fajne takie skwareczki, ale żeby się one nie przypaliły, bo wtedy będzie to gorzkie, będzie niefajne. A później ten smalec z tej gąski, jak już wyciągniemy ją gotową z piekarnika, zlewacie sobie do słoiczka i do chłodnego miejsca zaciemnionego. Tam jak jest kawałeczek mięska, to nic nie szkodzi, z tego się zrobi fajna skwarka. Mamy pokrojone nasze skórki, idą do wytopienia. Tak, a z naszą gąską spotykamy się jutro. Tak, jutro będziemy się witać z gąską. Nasza gąska wymoczyła się w solance dwadzieścia cztery godziny, pięknie zapeklowana. Mamy ją obsuszoną już ręcznikiem. Teraz tak, zrobimy sobie nacięcia delikatne. Nie będziemy jej obsmażać, tylko będziemy ją konfitować. Cyk. Więc te nacięcia potem nam zrobią taką fajną strukturkę, jak będziemy przeciągać glazurę, glazurą te elementy, zrobią nam się takie ładne, rumiane krateczki. Pyk, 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 pyk. Że robimy to na piersi tylko, tu gdzie jest taka grubsza skórka. Dobra? Mamy cztery ząbki czosnku. Rozgniatamy łobuza.
Tak. Układamy sobie gdzieś tutaj mniej więcej porówno. Tak, gałązka rozmarynu i liść laurowy. I tu mamy taką mieszankę. Kilka ziaren ziela angielskiego, z dziesięć ziarenek pieprzu czarnego i szczypta płatków chili. I ciekawostka, jedna cząstka gwiazdki anyżu. Ona też nam tam zrobi taki fajny, fajny posmak w tym tłuszczu. Kochani, na czym polega konfitowanie? Taka nazwa jakaś wydumana z francuskiej restauracji, można by było powiedzieć. Ale nie, konfitowanie jest to starożytna metoda konserwacji żywności przez gotowanie produktów w głębokim tłuszczu w stosunkowo niskiej temperaturze. My naszą gęsinkę będziemy zalewać tłuszczem gęsim podgrzanym mniej więcej osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt stopni. Idealna temperatura do zalania naszej gęsiny. Zalejemy sobie nią, tak żeby ona była przykryta. Przykryjemy folią aluminiową, matową stroną w kierunku gęsinki i będziemy stawiać do piekarnika. Nastawiony piekarnik jest na sto czterdzieści stopni i pomalutku będzie zachodził ten proces obróbki termicznej. Ta nasza gęsinka pomalutku będzie się nam tam parzyła w tym, w tym oleju. A na koniec zrobimy sobie glazurę. Pierwsze, zlewamy sobie olej do jakiegoś naczynia, jego nie, absolutnie nie wyrzucamy. Przefiltrujemy sobie go przez gęste sito, zostawiamy do słoika, wlewamy do słoika, wstawiamy sobie do lodówki. I mamy znowu na następny raz albo na kanapki z cebulką, z pieprzykiem. Będziemy robić glazurę z miodu, z sosu sojowego i z papryki wędzonej. Przesmarujemy sobie i ostatnie dwadzieścia minut, pół godziny będziemy sobie rumienić tą skórkę w piekarniku już odkrytą, już nie, ta gęsina nie będzie nam pływała w tym, w tym tłuszczu. Ostrożnie z tym smalczykiem, bo to jest gorące. O, zobaczcie, jak to się pięknie nam tutaj wypełnia. Ostrożnie, żeby to się nam nie wylało na zewnątrz. Dobra, tu mamy skwareczki na dole. I tak jak mówiłem, matową stroną w kierunku gęsinki owijamy sobie to tak, tak. Moi drodzy, gąska pofrunęła do piekarnika na około półtorej godziny. To nie będzie taki szybki proces, półtorej nawet do dwóch godzin. Ona sobie tam ma pomalutku dochodzić w tym tłuszczyku. Jak zobaczymy już po mniej więcej półtorej godziny, możemy odkryć i poruszać troszeczkę kostką. Czy ona już jest luźna, czy ona już nam tam próbuje wychodzić. I to będzie już kwestia po prostu kilkunastu, może kilkudziesięciu minut, żeby już, już będziemy mogli wyłączyć piekarnik, wyciągnąć sobie, zlać tą, ten tłuszcz, tak jak mówiłem, i będziemy robić glazurę. Kochani, mamy to, popatrzcie, piersi z gąski, pięknie zrumienione, będziemy je porcjować.
Mm, mięciutka, soczysta. Teraz Wam pokażę przekrój. Zobaczcie, to nie jest wysuszone mięso, jest soczyste, ten zapach, ślinka cieknie. Już mam przygotowany talerz. Mamy czerwoną kapustkę z dużą ilością jabłuszka i mamy zielone kopytka ziemniaczane, takie ze szpinakiem, zarąbiaste pod tą naszą gąskę. Ułożymy sobie porcję. Dość to nawet się tak prezentuje ładnie. Ekstra. A co tu mamy ciekawego? Tu mam karmelizowaną cebulkę czerwoną, taką z octem balsamicznym, słodziutka. I tą cebulką sobie tutaj okrasimy naszą gąskę. Pięknie. A teraz, moi drodzy, najważniejsza rzecz. Ceremonia. Mm. Popatrzcie się, jak ta gąska się tutaj nam rozkłada. To mięsko z piersi, gdzie pierś jest uważana za element suchy, takie no, mało atrakcyjne, ale jak się dobrze przyrządzi, to jest po prostu petarda. Mm. Nasze kopytka. Mm. No, taka potrawa na świętego Marcina. Nie, ja muszę jeszcze z cebulką karmelizowaną kosztować. Cebulka jest taka słodkawa, lekko kwaśna. Nie, ja to serwuję rodzince. Wszystkiego dobrego. Spotykamy się na następnym naszym odcinku. Pa, serwusik.